Może porozmawiam o produktach. Od razu też, jak już wiecie, może, że moje produkty będą dostępne tutaj w Gladiator Shop. Też możecie kupić. Dzisiaj też można kupić chyba, nie? Tak, dzisiaj też można kupić.
Tak, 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 tak.
Przetreningówka Hyper Pump, najmocniejsza na świecie, żeby nie wariować. Jedna miarka tylko. <laughs> W puszce jest pięćdziesiąt miarek, także jedna starczy na dwa miesiące. Jakby codziennie prawie trenować, sześć dni w tygodniu, nie? No i później reszta rzeczy yy, też są mocne. Całą informację można poczytać na mojej stronie, co tam jest. Yy, na pewno kto spróbuje, to będzie wracał na sto procent, bo wszystkie suple działają hardkorowo. Nie jakieś tam kanapeczki. <laughs> No i tyle. Jakieś pytania macie?
Robert, mogę zrobić z tobą zdjęcie, bo się śpieszę do szpitala, wiesz?
A, no to chodź, chodź. Dawaj, się przyjmijmy. Coś ci zrobię.
Krystian, weź nam zrób.